Miłość to, bardzo lubię to powtarzać, najpiękniejszy sposób odnoszenia się człowieka do drugiego człowieka, a szczytem miłości między ludźmi na tej ziemi jest miłość małżeńska. Nie ma nic większego, nic piękniejszego między ludźmi, bo między Bogiem a nami jest miłość jeszcze większa i my mamy szansę kochać Boga jeszcze bardziej niż męża, żonę, ale między ludźmi nie ma nic ani większego, ani porównywalnego z miłością małżeńską. Dlaczego jest to miłość bezwzględnie największa? Z trzech albo czterech zasadniczych powodów, tych powodów jest więcej, ale wystarczy te kilka podać, bo one są najważniejsze. Otóż po pierwsze, miłość małżeńska jest z definicji wręcz największa między ludźmi, bo wziąć kogoś za żonę, za męża, to wybrać za osobę, którą kocham najbardziej na tej ziemi. Najbardziej. Ciebie, żono, ciebie, mężu, kocham bezwzględnie bardziej niż wszystkich innych ludzi tej ziemi. Czyli kocham cię bardziej niż mamę, niż tatę, niż moje rodzeństwo, niż dzieci, które się pojawią, jeśli się pojawią, niż przyjaciół, czy to obecnych, czy tych, którzy się może jeszcze wspanialsi pojawią kiedyś w naszym przyszłym życiu. Nikt z ludzi nie będzie miał szans z tobą w moim sercu. Ciebie, żono, ciebie, mężu, kocham najbardziej tu i teraz i do śmierci nic się w tym względzie we mnie nie zmieni. To ci ślubuję. Ciebie kocham najbardziej. Otóż ktoś mi tam mówi nieraz, proszę księdza, niech ksiądz podkreśla, że miłość małżeńska to także przyjaźń. Ja się uśmiecham wtedy, mówię, to nie to, że jest to także ta miłość przyjaźnią, tylko to jest największa przyjaźń. To jest szczyt przyjaźni, jaka może być między ludźmi. Więc nie tylko trzeba podkreślać, że małżonkowie to też przyjaciele, ale coś więcej, trzeba podkreślać, że małżonkowie to najwięksi przyjaciele, jeśli są wierni swojej miłości małżeńskiej i złożonej przysiędze. Czyli wszystkie inne przyjaźni, które mamy, są poniżej tej przyjaźni, zdecydowanie poniżej, jaka powinna być między małżonkami. Otóż jeśli mam przyjaciół, to żaden z przyjaciół nie ma prawa wymagać, ani oczekiwać, żebym tegoż przyjaciela kochał bardziej niż innych przyjaciół. Nie ma takiego prawa. Ani ja nie mam obowiązku i któregoś tam z przyjaciół kochać bardziej niż innych przyjaciół. Natomiast jeśli miałbym żonę, czy będąc kobietą miałbym męża, to małżonka mam obowiązek kochać bezwzględnie wręcz bardziej niż wszystkich innych ludzi razem wziętych. Czasami małżonkowie powinni to przypominać swoim rodzicom, jeśli ktoś z rodziców próbuje stać się ważniejszy na przykład dla syna mama niż żona tegoż syna.
Kiedy mama mówi, no synu, wiem, masz żonę i dzieci, ale mną się zajmuj bardziej, jeszcze bardziej niż żoną, no bo ja, mama, chyba mam do tego prawo. Nie. Żona jest dla męża ważniejsza niż jego własna mama, tegoż męża. Otóż czasami trzeba to twardo przypomnieć rodzicom, jeśli tej zasady nie respektują, i powiedzieć: mamo, tato, coście zrobili w dniu mojego ślubu? Żeście mi pobłogosławili, mnie synowi. Co to znaczy, żeście mi pobłogosławili w dniu ślubu? To znaczy, żeście pobłogosławili na sytuację, w której od dnia ślubu pokochałem moją żonę, a waszą synową bardziej niż was. Nie tylko, żeście nie protestowali, żeście jeszcze mi pobłogosławili, to respektujcie to. Tak samo córka ma, jeśli trzeba, daj Boże, że nie trzeba, ale jeśli trzeba, ma powiedzieć: mamo, tato, chcecie być dla mnie ważniejsi, czy którejś z was niż mój własny mąż, nigdy się na to nie zgodzę, bo ja ślubowałam, ja sobie wybrałam męża na męża, nie was. I coście zrobili w dniu mojego ślubu? Pobłogosławiliście mi córce waszej na nową drogę życia, na której mojego męża, waszego zięcia kocham bardziej niż was. I wyście mi na tą nową drogę życia pobłogosławili. To respektujcie. Jak nawet w waszej niedojrzałości nie chcecie respektować, to ja to będę respektować. Nie pozwolę, żebyście doprowadzili do sytuacji, w której miałabym was kochać bardziej niż mojego męża, czy na równi, czy się opowiedzieć po waszej stronie, a nie po stronie męża. Jeśli byłby między wami a mężem moim konflikt. Stanę po stronie męża, a on po mojej, jeśli i ja, i on jesteśmy wierni przysiędze małżeńskiej. Więc to jest konkret, tak twardo trzeba to sobie i innym wyjaśniać. Miłość małżeńska jest najdosłowniej na świecie największa. Ciebie, żono, ciebie, mężu, mam wręcz obowiązek kochać najbardziej. Po drugie, miłość małżeńska jest największa z tego powodu, że małżonkowie ślubują sobie nie tylko miłość, ale także to, że siebie nie opuszczą. Może za mało o tym mówimy. Co to znaczy nie opuszczę ciebie i to aż do śmierci? To znaczy, że będę ci okazywał miłość, tą największą, do żony, do męża, będę ci okazywał z bliska. Niesłychanie ważne, z bliska. Moich rodziców mogę kochać na odległość. Moje dzieci, jak dorosną, pójdą w świat, mogę kochać na odległość. Nawet najwspanialszych przyjaciół mogę kochać na odległość. Jeżeli ktoś z przyjaciół mieszkający niedaleko pojedzie do Australii, to ja za przyjacielem do Australii nie pojadę. Mogę kochać przyjaciół z daleka. Natomiast jeśli miałbym żonę, nie byłbym księdzem i ona by pojechała z jakiegoś powodu do Australii, ja za nią natychmiast bym pojechał. Bo żona czy mąż to jest ktoś, kogo kocham z bliska. A dlaczego to jest takie ważne, że z bliska? No bo im bliżej jest ten, kto mnie kocha i kogo ja kocham, tym bardziej się umacniamy.
Jeżeli małżonkowie się ogromnie kochają, a są gdzieś tam na odległość, bo na przykład ona w szpitalu, czy on w pracy jakiejś tam w delegacji daleko, no to tęsknią. To dają sobie znaki miłości ogromne, wzruszające, ale kiedy ona czy on wróci, kiedy są razem, kiedy się przytulają fizycznie, są obok siebie, no to umacniają się jeszcze bardziej. Więc ciebie kocham najbardziej, żono, mężu, i tobie okazuję miłość z bliska, aż do mojej śmierci. Po trzecie, z tobą i tylko z tobą chcę mieć dzieci. Z tobą chcę mieć i tylko z tobą. Z przyjaciółmi, z rodzicami, z kimkolwiek, nawet bardzo szlachetnym, nie chcę mieć dzieci, a z tobą chcę. I tylko z tobą. Bo taka nas miłość łączy niesamowita, największa i na zawsze i z bliska, że w tym kontekście możemy odpowiedzialnie przyjąć dzieci, które chcą, aby ich rodzice byli blisko i aby się wzajemnie kochali, a nie tylko, żeby kochali dzieci. I po czwarte, miłość małżeńska jest największa, bo się z tobą wiąże na dobre i na złe. Tobie zawierzam mój los i przyjmuję ciebie pod opiekę. Będę się tobą opiekował tak, jakbyś była mną, albo ty byś był mną, z perspektywy, zależy, której patrzymy, czy kobiety, czy mężczyzny. Więc z tobą wiążę mój los doczesny. Nie wiążę mojego losu doczesnego z rodzicami. Ich los zależy od ich relacji, a nie od mojej relacji do nich, syna czy córki. Więc mojego losu nie wiążę całego doczesnego z rodzicami. Niech oni zadbają swoją miłością wzajemną o swój los. Mojego losu doczesnego nie wiążę z dziećmi, bo mam je przyjąć z miłością, wychować po katolicku i puścić świat. I niech one się zwiążą z mężem, żoną, ze swoimi dziećmi. Mojego losu doczesnego nie wiążę z przyjaciółmi. Jak odejdą, przestaną być przyjaciółmi, wejdą w kryzys, mi się świat nie wali. Natomiast mój los wiąże z tobą, żono, mężu. Bezwzględnie największa miłość, jaka może zaistnieć między mężczyzną a kobietą. Dlaczego taką miłość Bóg nam poleca? Podpowiada, i to jako pierwsze polecenie z Księgi Rodzaju, miłość małżeńska, i tak walczy Chrystus o to wierne trwanie w miłości małżeńskiej, no bo ponieważ to jest największa miłość, to jest też najpiękniejsze pokonanie samotności, najpiękniejsze bycie razem, to jest powrót do raju, można powiedzieć, to jest taka sytuacja, w której chce się nam żyć w każdej sytuacji. Ktoś powie, no ale są małżonkowie nieszczęśliwi, cierpiący. Tak, wtedy, kiedy nie respektują ona czy on przysięgi małżeńskiej. Jeśli respektują, czyli kochają siebie nawzajem, nawzajem i najbardziej, to mają kawałek nieba na ziemi.